I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is
Halo, halo. Siemano wszystkim, witam po moim powrocie z Norwegii i dzisiaj robimy fajny trening, mam nadzieję, że fajny, sześć razy kilos tutaj na ekonomicznej strefie w Bytomiu. Mamy tutaj taką prostą prawie kilometr asfaltu, bardzo płasko. Lubi tutaj troszkę przywiewać, więc zobaczymy, czy to nie będzie przeszkadzać. Za kamerą dzisiaj Adi Romberg, pierwszy raz w tej roli chyba na kanale. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Tempo zakładane to około trzy dwadzieścia, trzy piętnaście na kilometr, przerwa minuta piętnaście do minuty trzydziestu w zależności od samopoczucia w wolnym truchciku. Dobór sprzętu na dzisiaj: startówka Adidas X Sklep Biegacza, spodenki Nike Aeroswift ulubione i Asicsy Nova Blast, więc bucik bez karbonu. Biegałem w nich wszystkie treningi praktycznie właśnie podczas pobytu trzytygodniowego w pracy w Norwegii i bucik jest naprawdę dynamiczny, fajny, leciutki. Nie czułem aż tak różnicy w, przy bieganiu tych mocnych akcentów. Jedyne co, to na pewno bardziej kwaszą się łydki niż w takim karbonie i troszeczkę to odczuwałem, ale poza tym naprawdę dobra opcja. <laughs> Jak ktoś chce jednego buta do wszystkiego, to polecam Nova Blast. Dobra, bez przedłużania lecimy z rozgrzewką. Zaczynamy rozgrzewka dwanaście minut truchtu standardowo, potem trochę wymachów, parę ćwiczeń dynamicznych, skipów, ze trzy przebieżki i będziemy ruszać, także lecimy.
Dachshund.
Było go widać?
Co?
Było widać jamniczkę?
Aha, nie, nie, nie ten, nie zrozumiałem, co tam powiedzieć, nie zrozumiałem. Uważaj na jamnika.
Ja chciałem nagrać, bo Antosz to fan numer jeden jamników. Piękny krajobraz górnośląski, kopalnia. Także po treningu idziemy na gorącą kąpiel w węglu.
Nie no, bose stopy na węglu rozgrzanym.
Tata, to
Śląska normalnie regeneracja.
ścieżka zdrowia na węglu.
Zrobione dwanaście minut. dwanaście minut zrobione. Tempo, zaraz pokażę zegarek. O, cztery czterdzieści trzy. Także tak standardowo. Samopoczucie póki co dobre, nogi wydają się świeże. I co, rozgrzeję się na szybko i widzimy się na głównej części treningu.
I'm not ready yet, ready to forget. I'm not ready yet.
Teraz jeszcze rozgrzewka w ruchu, ćwiczonek dynamicznych co nieco, jakieś krążenia ramion, skipki, no zobaczycie zaraz. Rozgrzewka skończona, szybkie odlanie drzewka, przebieżki i lecimy w główną część.
Życie operatora nie jest łatwe. Najgorsze jest to, że jest, nie jest aż taka duża przestrzeń. I kurczę, trzeba kombinować tak, żeby cię w miarę ładnie chwytał. I się przy okazji nie wyglebił.
trzy dwadzieścia dwa pierwszy.
Stuck in the loop. Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in the loop.
Ale buja.
Baby, I'm calling for you. Baby, I'm calling for you, and I'm stuck. And I'm stuck in the loop. Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in the loop.
Drugi trzy dwadzieścia jeden. Trochę wchodzi. Ja zmierzę się zaraz tętno z pulsu. trzy dwadzieścia sekund. Robię półtorej. Jest minuta piętnaście by była za krótka. Tym treningiem chciałem przetrzeć się na nieco wyższej intensywności niż taki pierwszy czy drugi zakres, który praktykuję znacznie częściej. A to dlatego, że zbliża mi się start taki rekreacyjny na dyszkę i chciałem obiegać prędkości okołostartowe, nie przerabiając jednocześnie zbyt wielkiej objętości. Stąd taki trening.
Uff. dwadzieścia jeden. Wydłużam przerwę.
Tú eras pa' mí desde el día que yo te vi. Tú eras pa' mí, ay, desde que yo te vi.
dwa dwa. dwa do końca.
Nunca tuve la duda de que tú eras pa' mí. No dudé ni un segundo desde el día que yo te vi.
Ja tam podjadę i nagram cię, jak wbiegasz. To za chwilę.
Koniec. dwadzieścia cztery. Dwa ostatnie.
Jak samopoczucie?
Oj, dętka. Zmierzymy tętno. Tętno niby około sto dziewięćdziesiąt, ale samopoczucie jakby było pod dwieście. Kondycyjnie to w sumie już od drugiego czułem, że będzie ciężko. Nogi niby spoko, ale taki bez... wyssany z energii trochę. Może jeszcze czuję podróż w Norwegii, bo jechaliśmy w sumie, jakby nie patrzeć, z trzydzieści godzin. Bo najpierw z miejsca, w którym pracowaliśmy, do Oslo przez noc. Wyjeżdżaliśmy koło dwudziestej drugiej, byliśmy o szóstej. Potem mieliśmy cały dzień w Oslo, po trzech godzinach spania w tym autokarze. siedemnaście godzin od busa do lotu. No i nocny lot, także byliśmy w domu przed trzecią, poszliśmy spać w pół do czwartej, z poniedziałku na wtorek. Dzisiaj mamy czwartek, no i może jeszcze to się jakoś odbija. Ale dałem radę dociągnąć do końca, nie było lekko. Brzuszek też się odezwał w wyciętym kawałku. Musiałem polecieć za krzaki, w sumie w środek krzaków i się załatwić, bo no po prostu nie utrzymałbym tego balastu do końca. Także sześć razy kilometr zrobione. Pierwsze dwie przerwy były po jeden trzydzieści, druga i trzecia i czwarta jeden czterdzieści pięć, ostatnia dwie minuty, a wszystkie tysiaki wyszły między trzy dwadzieścia jeden a trzy dwadzieścia cztery. No średnia to pewnie trzy dwadzieścia trzy, trzy dwadzieścia dwa z dużym hakiem, coś takiego. Więc liczyłem, że troszkę szybciej pobiegam, ale e, jakby poziom wysiłku był taki, jak chciałem, albo nawet wyższy, więc nie ma co tutaj wieszać na sobie psów. No dobra, mam nadzieję, że mnie słychać. E, więc będę mówił głośno, to raczej powinno być. Tak jak widzieliście, trening nie do końca poszedł zgodnie z planem, bo międzyczasy były nieco wolniejsze i musiałem trochę wydłużyć przerwę.
Ale przynajmniej pokazało mi to, że na, przy nieco wyższym tempie jednak forma jest trochę niżej niż e, się spodziewałem. Na zakresach, rozbieganiach się czuję e, dobrze, ale taki trzeciozakresowy trening na dłuższych interwałach e, jeszcze dużo miejsca do poprawy tutaj. Tyle na temat treningu. Teraz sobie wytruchtuję kilometr, ale chciałem pokrótce opowiedzieć, dlaczego już jestem w Polsce, bo mówiłem przecież, że w Norwegii planuję spędzić sześć siedem tygodni w pracy na malinach. Już spieszę z wyjaśnieniami, więc na początku wszystko wyglądało ok. Pracowaliśmy mniej więcej tak, jak zapowiadał nam kierownik, czyli jakieś cztery pięć godzin, tak miało to wyglądać na początku sezonu. Jednak po jakimś tygodniu, maks dwóch, ten czas miał się zwiększyć do jakichś ośmiu godzin, tak uśredniając. Malin miało być coraz więcej, a sezon miał się rozkręcać. Jednak tak się nie stało. Malin było cały czas dosyć mało i pracowaliśmy powiedzmy między cztery a sześć godzin przeciętnie. Szef, pan Norweg, zdecydował się zwolnić początkowo sześć, a ostatecznie dziewięć osób z najniższą efektywnością. Ja byłem co prawda tam chyba dwunasty od dołu i się nie łapałem na tą listę, ale moja Natalka była właśnie pierwszą zagrożoną do odesłania w drugiej turze. No i zdecydowałem się nie zostawiać jej samej, czy też sam nie zostawać tam na kolejny miesiąc. I wróciliśmy razem do Polski. Szkoda, bo bardzo nam się tam podobało. Tak jak mówię, nie chcieliśmy, nie chcieliśmy się na tak długo rozdzielać, a zresztą jak sobie przekalkulowaliśmy, ile, ile zarobiliśmy, ile zarobilibyśmy, gdybyśmy dalej tam zostali na pełny czas przy tej ilości godzin, nie byłby to zarobek nawet zbliżony do tego, który nam obiecywano, więc najbardziej przykro jest nam po prostu tego, że szybciej niż się spodziewaliśmy skończyły się nam takie, można powiedzieć, wakacje, bo przy takiej małej ilości pracy mieliśmy dużo czasu na eksplorowanie krajobrazów norweskich, spędzenia, spędzanie czasu z nowymi znajomymi. Pozdrawiam całą ekipę Baraku Dolnego. Z tego powodu właśnie nam było najbardziej przykro, ale co, mówi się trudno. Pieniądze, które zarobiliśmy i odłożyliśmy, na pewno się nie zmarnują i, i zostaną wykorzystane w sposób pożyteczny. Także jeśli chcecie pojechać na fajne wakacje i mało popracować, przy okazji troszkę kasy odłożyć, to polecamy maliny w Innvik. Jeśli zależy Wam natomiast na zarobieniu solidnych pieniędzy, to jedźcie Albo do Norwegii, do innej branży, na przykład do budowlanki, bo tam stawki są niemal dwukrotnie większe, albo po prostu Niemcy, Holandia, Belgia. Tyle ode mnie. Pierwsze doświadczenie z pracy na saksach, czy też po prostu za granicą, mieszane. Nie wiem, czy jeszcze kiedykolwiek się tak na taki trip zdecyduję, ale w każdej, z każdej sytuacji trzeba w życiu wyciągać jakieś lekcje i szukać pozytywów, więc nie załamuję się i lecimy dalej. W przyszłym tygodniu zawijam z powrotem do Krakowa i stamtąd też możecie spodziewać się, myślę, w miarę regularnych wrzutek na kanał, bo czasu raczej będę miał wystarczająco do tego. Trzymajcie się i do następnego. Yo! Siema wszystkim, mamy dzisiaj drugiego sierpnia. Właśnie skończyłem montować ten film, nareszcie, i mam do Was ważny apel. Jutro, czyli trzeciego sierpnia, mój serdeczny kolega Maciek Wyderka będzie startował w repasażach na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Dziś, czyli drugiego sierpnia, niestety nie udało mu się awansować bezpośrednio do półfinału, jednak ma na to szansę jeszcze jutro. Zachęcam więc do zasiąścia przed telewizorami albo przed telefonami. Na T V P bądź Eurosporcie możecie sobie to odpalić i zobaczyć, jak Maciek oraz drugi reprezentant Polski, czyli Filip Rak, rywalizują o awans do półfinału w biegu na tysiąc pięćset metrów. Więc co, trzymajcie kciuki i niech jechanka będzie z nimi.